It's a hard path. The life of a hero. Sometimes they die.
I don't know if I could be the next Iron Man.
You've got gifts, Parker. The world needs that.
Your friends are in trouble. You're all alone. The question is, what are you gonna do about it?
Superhero stuff.
Siemano, z tej strony Morro, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Ponownie w tematyce filmów Marvela, czyli w tematyce, której tak nikt nie obejrzy. W dzisiejszym odcinku pod lupę weźmiemy sobie najnowszą premierę M C U, czyli film Spider-Man Far From Home, czy jak to woli po polsku Spider-Man Daleko od domu. Film miał premierę piątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku i w tej chwili, jak to nagrywam, jestem mniej więcej dwadzieścia cztery godziny od powrotu do domu po tej świetnym seansie i chciałbym zdać swoją relację oraz opinię na temat tego właśnie filmu. Od razu na wstępie zaznaczam, że materiał jest bezspoilerowy, więc spokojnie, możecie na spokojnie obejrzeć i nic nie zepsuje wam seansu. Uważajcie na spoilery, bo naprawdę ten film jest wart obejrzenia go tak po prostu na świeżo. Oczekiwania miałem dość spore, ponieważ dużo rzeczy nam było już fajnych pokazane, tak jak ten nowy strój, jeden, drugi, yy, czy chociażby Mysterio, którego już ja sam mówiłem już od dwóch lat, że ja chciałbym Mysterio jako kolejnego złoczyńcę. No i dostałem, więc byłem bardzo zadowolony, ten jego kostium był po prostu prześliczny, piękny, bardzo, yy, pasujący do komiksów, bardzo świetnie odtworzony. W ogóle pomysł na Mysterio jest świetnym pomysłem, a danie do tej roli Jake'a Gyllenhaala było naprawdę świetną decyzją i zdecydowanie chyba no, naprawdę jedną z najlepszych, jakie mogli, mogli podjąć, jeśli chodzi o casting do tego filmu. Oczekiwałem dobrego, solidnego, fajnego, z dobrą akcją filmu po prostu o Peterze Parkerze przede wszystkim, ale także dużo fajnej, typowo Spider-Manowej akcji i o dziwo dostałem to wszystko, a nawet <laughs> jeszcze więcej. To po prostu najlepiej opisuje ten film, że dostałem wszystko i nawet ponad moje oczekiwania. Film był niesamowity, świetny, po prostu naprawdę. Ostatnio tak dobry film oglądałem, no cóż, rok temu i było to Avengers Infinity War, ale to był jedyny film w swoim rodzaju, a to jest po prostu film o Spider-Manie. O jednej postaci, co prawda pojawia się tam też Nick Fury, mm, motyw jest trochę też, y, związany ze Tonym Starkiem, co wiemy ze zwiastunów, y, natomiast no jest to oczywiście Mysterio, ale to wszystko są jakby postaci związane ze Spider-Manem, nie ma, tak jak w Avengers, ogólnego crossovera, gdzie są wszystkie postaci z filmów, tylko to jest film solowy, po prostu Spider-Man, daleko od domu i film naprawdę wyszedł wyśmienicie.
Ogólnie moim ulubionym filmem o Spider-Manie jest Spider-Man Homecoming i obawiałem się, że niestety jego kontynuacja może wypaść mm, gorzej. Chciałem, aby chociaż dorównał Homecoming, yy, pomimo tego, że właśnie jakby same stroje od strony wizualnej film yy, zapowiadał się do bardzo dobrze, na pewno bardzo dobrze. No i sam złoczyńca Mysterio, na którego byłem po prostu podekscytowany jak nie wiem, yy, też dawały duży plus już przed premierą, że naprawdę uważam, że film może być świetny, yy, no ale to nie oznacza, że film będzie dobry. Film mógł wyjść źle, mogli zepsuć po prostu wszystko, zwłaszcza że sam film nie robi tylko Marvel, ale także ma duży wpływ na niego Sony, bo w końcu jednak Spider-Man dalej jest postacią Sony, więc oni mogliby coś tam popsuć. Na szczęście mogę na spokojnie powiedzieć, to jest najlepszy film o Spider-Manie, jaki do tej pory powstał. Jeśli ktoś film oglądał, może się ze mną zgadzać, może się ze mną nie zgadzać, ale jeśli ktoś nie oglądał, to od razu mówię, że na pewno się nie zawiedziecie na tym filmie. Są może osoby, które no, będą trochę niezadowolone z tego filmu, ale w większości są to ludzie, którzy po prostu narzekają na wszystko, co związane ze Spider-Manem i z Peterem Parkerem właśnie z M C U. No a takie opinie to są dość takie no nieszczere i nie do końca biorę to <laughs> pod uwagę. Ja oczywiście szanuję każdego opinię, no ale nieważne. Peter Parker, już tak szybko przechodząc, świetnie, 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 świetne rozwinięcie postaci. W Homecoming był też bardzo fajnie zrobione, były pokazane trochę te jego problemy między byciem superbohaterem, a zarazem tym, że chciał być mm, nie do końca tym pajęczakiem z sąsiedztwa, ale chciał być Avengersem i w ogóle. W tym filmie wyszło na odwrót. On jest zaciągany jakby do roboty jako ten wielki bohater i jako taki reprezentant Avengersów, bo w końcu Tony Stark zrobił z niego Avengera, yy, a on się tłumaczy, że on chce być tylko miłym pajączkiem sąsiedztwa i nic tak naprawdę więcej, bo po prostu ta jego duża rola wielkiego superbohatera w tak młodym wieku komplikuje mu jego sprawy prywatne, jego życie prywatne i to jest typowy, piękny, idealny, klasyczny motyw Petera Parkera z komiksów, czyli właśnie to, że Peter musi pogodzić w jakiś sposób swoje życie prywatne, swoje sprawy, problemy i bycie superbohaterem, co najczęściej no, nie wychodzi zbyt dobrze. Kolejną świetną, a no nie wiem czy nawet nie lepszą postacią w tym filmie, która po prostu skradła serce <laughs> i moje, i na pewno wielu, wielu widzów, jeśli chodzi po prostu o postaci przeniesione z kart komiksów na duży ekran, jest to Mysterio, który jest według mnie, jeśli chodzi o M C U, takim drugim najlepszym złoczyńcą Marvela, jaki był. W Spider-Man Homecoming był Vulture, był Sam, był Samp. Mm, i on był też bardzo dobrym boha-, bardzo dobrym złoczyńcą. Miał świetną motywację, był taki bardzo człowiekiem. Dało się go zrozumieć. Ja obawiałem się, że Mysterio będzie takim po prostu koksem <laughs> i będzie świetny od strony wizualnej, ale jego rozwinięcie postaci może nie będzie do końca dobre.
Yy, a tutaj o dziwo naprawdę, naprawdę postać jest świetna i pod tym względem także Far From Home wychodzi lepiej niż Homecoming. Co prawda Homecoming dalej bardzo lubię i jest to świetny film i to było jedyne takie odczucie w moim życiu, aby obejrzeć ten film. Nie zapomnę tego, natomiast Spider-Man Far From Home jest wyśmienitym także filmem i naprawdę na seansie bawiłem się niesamowicie, emocje były wielkie. Dla takiego fana jak ja i fana M C U i przede wszystkim Spidermana coś niesamowitego. I ogólnie recenzje filmu są świetne, ludziom bardzo się spodobał i nie dziwię się, ja byłem po prostu zachwycony. Yy, I tak <laughs> szczerze mówiąc, bo były też właśnie głosy, że film jest świetny, najlepszy film roku i w ogóle, chociaż z tym, że najlepszy film roku mm, też, no tak ludzie mieli mieszane uczucie, że jak najlepszy film roku, bo halo, przecież Avengers Endgame było w tym roku, tak? Yy, I tu jestem jedną z tych niewielu chyba osób, ale taka jest moja opinia, że... Moment, uwaga, uwaga, chwilę, muzyka stop. Okej, dobra, film stop. Okej, jest czysto. Dobrze, muszę to wygłosić y, bardzo dumnie i tak odważnie. <clears throat> Spider-Man Far From Home jest lepszy niż Avengers Endgame. Chyba nie muszę powtarzać. Więc naprawdę Spider-Man Far From Home jest w tej chwili moim drugim po prostu ulubionym filmem M C U. Na pierwszym miejscu jest Infinity War, ale to jest film jedyny w swoim rodzaju, tego się nie zapomni nigdy. Tak było świetne przeżycie i nigdy zapewne nie będę miał takiej satysfakcji mm, z jakiegoś filmu, jak miałem z Infinity War, natomiast Spider-Man dał mi podobnych emocji i gdyby nie to, że to jest film o pojedynczym bohaterze i było ogólnie bohaterów mniej, to stawiałbym go na równi z Infinity War, ale drugie miejsce to i tak jest świetny wynik. Oczywiście, jak można już sugerować, moja recenzja jest dość jednostronna, ale nie będę tego ukrywał, jestem filmem zachwycony i film jest świetny, ale oczywiście podkreślam, to jest tylko moja opinia. Mogą się przytrafić osoby, którym się ten film w ogóle nie spodoba, bo są tacy ludzie. I oczywiście, mówię, szanuję każdego opinię, każdy może mieć swoją. Mi się bardzo podobał, więc chcę wyrazić swoje podekscytowanie, zwłaszcza że mam teraz okazję nagrać jakiś film na kanał. Co prawda wiem, że właśnie filmy z Marvela, M C U mało są oglądane na moim kanale, no ale cóż, nie mam niestety jakby pomysłów i w ogóle kontentu póki co na kanał, więc właśnie już po jakimś czasie od premiery filmu, czyli tak mniej więcej za jakieś powiedzmy cztery dni, może tydzień, najpewniej, chociaż nie obiecuję, ale postaram się nagrać jakiś film właśnie związany czy to z M C U, czy to ze Spider-Manem, mogą to być easter eggi, ciekawostki, teorie, czy może jakieś większe streszczenie, bądź może recenzja ze spoilerami, jeśli takie coś byłoby ciekawe.
Chociaż wydaje mi się, że już swoją ogólną opinię dałem tutaj, więc najpewniej jakaś teoria albo spekulacja na temat przyszłości, czy też może easter eggi, bo czegoś takiego na moim kanale nie było. No i oczywiście, jeśli ten film wam się spodobał, proszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcja na kanale również byłaby bardzo mile widziana, a nawet bardziej niż łapkę w górę. Prosiłbym o komentarz, czy takie filmy mogą być, czy pasują, czy jakby moja opinia na temat filmów, czy ogólnie filmy na temat Marvela was y, interesują. Jeśli tak, to bardzo mi miło, postaram się nagrywać ich więcej. Dziękuję bardzo za uwagę, do kolejnych odcinków, hejka.